Po przerwie od regularnego sprintowania przez mój sezon futbolu amerykańskiego, z końcem lipca wróciłem do pełnych treningów. Cel był ten sam, czyli osiągnąć 37 km na godzinę oraz dalej poprawiać czasy na wszystkich odcinkach. W związku z tym postawiłem na pełną szybkość ruchu w ćwiczeniach siłowych oraz bardzo małą objętość, aby utrzymywać jak najbardziej świeży układ nerwowy. Peaking ten miałem zakończyć z końcem sierpnia, aczkolwiek będąc już na wakacjach pojawiła się możliwość sprawdzenia w meetingu w Piasecznie, więc nie mogłem nie spróbować. Ale zacznijmy od początku. Pierwszy tydzień nie był jeszcze na pełne 100%, aby móc się rozbiegać i przestawić wszystko pod sprint. W planie miałem robić dwa treningi na bieżni w tygodniu. Jeden ukierunkowany na szybkość maksymalną z próbą bicia rekordu, a drugi na przyspieszenie i krótkie odcinki. Po obu treningach biegowych w tym tygodniu czułem się dobrze i liczyłem na udany drugi tydzień. Przechodzimy do drugiego tygodnia i pierwszego treningu biegowego. Tutaj jeszcze jedno rozgrzewkowe przyspieszenie, a potem stało się to. 0,98 sekundy na flight end i z przytupem złamana bariera 36 km na godzinę. Już dzień przed czułem się bardzo dobrze i spodziewałem się, że na tym treningu może być mocny wynik. Do 37 km na godzinę zabrakło jednak 1 setnej sekundy, więc trzeba było walczyć dalej. Tak mniej więcej w tym okresie wyglądały moje treningi na siłowni. W drugim tygodniu został jeszcze jeden trening biegowy, ale tutaj zrobiłem tylko lekkie przyspieszenia. Trzeci tydzień, choć bez rekordu we flight end, to bardzo solidny i stabilny. Dwa razy bieg na równe 1:00, czyli 36 km na godzinę oraz poprawiona życiówka na 20 metrów ze startu dolnego z touchpada.
W czwartym tygodniu plany się niestety trochę popsuły, ponieważ w poniedziałek musiałem iść na wyrywanie ósemki, co uziemiło mnie praktycznie do końca tygodnia. Zrobiłem w tym czasie jeden trening na siłowni, a na sprinty czułem się gotowy dopiero w kolejny poniedziałek. W międzyczasie byłem też na Diamentowej Lidze w Chorzowie i zobaczenie na żywo wyniku 9,87 na 100 metrów to bardzo fajna sprawa. Następnie wyjechałem na wakacje, które miały być dla mnie totalnym luzem i jedynym w tym roku odpoczynkiem od jakiegokolwiek sportu. Po wakacjach chciałem zacząć już nowy plan i ruszyć z przygotowaniami na kolejny rok, ale pojawiła się opcja startu w Piasecznie. W związku z tym trzeba było zmienić plan i dobrze zaplanować kolejne 2 tygodnie do startu. W trakcie tych 2 tygodni chciałem wykonać jeden trening oporowanego przyspieszenia, dwie sesje top speedu, 2 razy tempo, 3 razy techniczne sesje bloków i jeden raz typowy speed endurance. Niestety z wakacji wróciłem lekko przeziębiony, więc nie mogłem od razu rozpoczynać przygotowań na pełnej. Głównym celem było po prostu utrzymać świeżość i popracować nad wytrzymałością szybkościową oraz startem z bloków, ponieważ wiedziałem, że to będą moje najsłabsze strony.
Nadszedł dzień zawodów. Czułem się od rana tak 8 na 10 i generalnie byłem dobrej myśli. Tego dnia było bardzo gorąco, więc rozgrzewkę robiłem na spokojnie, nie spiesząc się. 100 metrów niestety nie poszło tak, jak chciałem. Czas 12:08 pod wiatr 1 metr na sekundę w twarz to było dużo poniżej moich oczekiwań. Nie wyszedł mi do końca start i zabrakło mi zdecydowanie szybkości po 70 metrze. To jednak nie był koniec, bo biec miałem jeszcze na 200 metrów. Na 200 metrów miałem znacznie lepszy start i pierwsze 100 metrów było naprawdę solidne. Problemy zaczęły się jednak gdzieś na 140 metrze, ponieważ najzwyczajniej w świecie zaczęło mi brakować wytrzymałości. Czas to 24,75 pod wiatr 1,4 metra na sekundę. Jak mogę podsumować ten start? Na pewno bardzo fajny sprawdzian i punkt wyjściowy. Wiadomo, że kompletnie inaczej jest biegać samemu na treningu, a gdy już dochodzą rywale, liczy się idealna reakcja i przede wszystkim wytrzymałość szybkościowa, której realnie w ogóle nie trenowałem. Wiedziałem, że po tej dwutygodniowej przerwie na wakacjach i rozpoczęciu tych dwutygodniowych przygotowań, będąc lekko przeziębionym, nie mogę tutaj liczyć na jakieś spektakularne wyniki i poprawy, ale mimo wszystko z tych 100 metrów jestem bardzo niezadowolony. Mimo wszystko w tym okresie peakingu do wakacji udało mi się poprawić praktycznie wszystkie czasy i przede wszystkim zbliżyć się do 37 km na godzinę, praktycznie najbliżej jak się da. Tutaj teraz widzicie całą tabelę z wynikami z tego okresu. Jaki plan na kolejne tygodnie? Zaczynać będę już swój pełny off-season, dlatego teraz będzie trochę przerwy od testowania Flight 10. Mimo wszystko ten sprawdzian na meetingu w Piasecznie dał mi kilka bardzo fajnych kolejnych celów treningowych, więc myślę, że kolejne odcinki z tej serii będą naprawdę ciekawe. A jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu 100 z uśmiechniętą buźką. Po plany treningowe wejdź na mgathletes.pl.